Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Derdzikowski. Dziś jest wtorek, 12 września 2023 roku, a ja zapraszam Was na wiadomości dla nieruchomości. Twoje mieszkanie właśnie straciło około 2% na wartości, gdyby jego nabywcą miał być Amerykanin. Dlaczego? Z powodu utraty wartości złotówki w stosunku do dolara. Kurs złotego załamał się po ogłoszeniu przez Radę Polityki Pieniężnej decyzji o obniżeniu referencyjnej stopy procentowej o 75% setnych. W tej chwili stopa ta wynosi 6%. Baczni obserwatorzy wystąpień prezesa Glapińskiego spodziewali się delikatnej korekty w dół lub utrzymania stóp na obecnym poziomie. Warto dodać, że nie były to oczekiwania zgodne z tym, co byłoby działaniem wskazanym. Chcąc walczyć z inflacją, należałoby stopy podnieść, tym bardziej, że ta nadal jest mocno dokuczliwa. O ile można dyskutować o tym, czy utrata wartości naszych nieruchomości w stosunku do dolara ma znaczenie dla przeciętnego Kowalskiego, tak na pewno ma ona znaczenie dla dużego biznesu. Ten nie lubi decyzji dyktowanych politycznymi potrzebami, szczególnie jeśli decyzje te mogą obniżyć wartość posiadanych przez nich fabryk czy biur. Spodziewaliśmy się decyzji, która nie będzie idealna dla gospodarki, ale nie spodziewaliśmy się tak znacznych obniżek. Jakie mogą być konsekwencje takiej decyzji Rady Polityki Pieniężnej? O opinię proszę analityka rynku nieruchomości Jana Dziekońskiego.
Środowa obniżka stóp procentowych o 75 punktów bazowych de facto była szokująca dla rynków, dla obserwatorów, dla ekonomistów, czy to ekonomistów państwowych, spółek, banków, instytucji, jak i prywatnych. Generalnie szok i niedowierzanie, można powiedzieć. Z jednej strony interpretacje, dlaczego zobaczyliśmy tak dużą obniżkę, z drugiej strony, co to może oznaczać dla rynku nieruchomości. W pierwszym temacie, dlaczego? Wyjaśnienia są dwa. Pierwsze takie naturalne, które się wielu obserwatorom ciśnie na myśl, no to ruch wyborczy, prezes jest zależny od partii rządzącej, pomaga jej i tak dalej. Natomiast pojawia się tak naprawdę druga prawdopodobna możliwość, mianowicie taka, że NBP oczywiście ma znacznie bardziej aktualne i dokładne dane gospodarcze, aniżeli przeciętny znowu obserwator rynku i tak dalej. No i biorąc pod uwagę, że dwa kwartały mieliśmy spadek PKB rok do roku i początek trzeciego kwartału no ewidentnie też nie był dobry. Mamy negatywne wskaźniki PMI. Być może te wszystkie rzeczy, które są bardziej pesymistyczne niż dotychczasowe prognozy NBP, w aktualizacji modelu wskazują, że być może gospodarka zmierza w trochę gorszą stronę niż dotychczas przewidywaliśmy. Schłodzenie rynku pracy będzie też bardziej intensywne niż dotychczas. Wyhamuje wzrost wynagrodzeń. Deflację de facto to już mamy we wskaźnikach jakby przemysłowych, nie widać jej jeszcze w CPI, Ale być może te wszystkie czynniki razem do kupy połączone mogłyby, przynajmniej w modelu, doprowadzić do spadku inflacji. No i ten ruch de facto miałby troszeczkę tą recesję łagodzić, zabezpieczać trochę gospodarkę przed tym takim twardym lądowaniem, jednocześnie zakładając, że ta inflacja mimo wszystko dzięki znowu spowolnieniu gospodarczemu spadnie. Czy tak będzie, czy też nie, nie dowiemy się, natomiast de facto obniżka, czy mała, czy duża, ona dla kredytobiorców będzie tak naprawdę odczuwalna dopiero za kilka miesięcy, choć tak naprawdę stawki WIBOR już po części wyceniały tą obniżkę stóp procentowych. Oferty kredytów tak naprawdę razem z marżą można było dostać na okresową stałą stopę na niecałe 7, czy lekko powyżej 7%, więc to już de facto też uwzględniało jakieś tam cięcie stóp w najbliższych latach w tych wycenach. Więc z drugiej strony fajnie, że obcięliśmy stopy procentowe, ale te pewne elementy już były wycenione na rynku też kredytów, a więc i też na rynku nieruchomości. Efekt jest taki, że może się okazać, że ten ruch bardziej był komunikacyjny niż de facto nam wpłynie na realną sferę, bo te rzeczy już były wycenione, to raz. Druga rzecz jest taka, mocne cięcie, ono też mogło wynikać z tego, że być może Rada Polityki Pieniężnej się obawiała tego, że obecnie dość mocno drożeje ropa naftowa. Po tym cięciu stóp oczywiście dolar i euro umocniło się do złotówki łącznie już o ponad 2%, czyli de facto straciliśmy 2% naszych majątków wycenionych w walutach obcych, ale efektywnie też zdrożał nam import, co też podbije inflację. Teraz obawy trochę może były takie, że jak zaczniemy delikatnie ciąć stopy procentowe, te waluty skoczą, więc inflacja się podbije, więc nie będziemy już mogli ściąć tak mocno, jak to planowaliśmy. Więc jednym ruchem Rada dokonała cięcia, ale to może oznaczać, że dalszych cięć jakichś radykalnych nie będzie. I zarówno bank Goldman Sachs w aktualizacji swojej prognozy zakłada, że więcej cięć nie będzie, stajemy na 6%. mBank jeszcze przed tą obniżką zakładał, że obniżki będą, ale że w następnym roku zobaczymy podwyżki stóp procentowych. Rządowy Instytut Ekonomiczny PIE też zakłada, że tak naprawdę no, po tym cięciu może jeszcze będą kosmetyczne redukcje, ale staniemy na ponad 5 punktów procentowych, co oznacza, że tak naprawdę efekty na rynku nieruchomości my już właściwie odczuwaliśmy i one już nie będą tak mocno radykalne. To, co ewentualnie może ucierpieć, to jeszcze bardziej na przykład rentowność inwestowania w mieszkania na wynajem, nowych inwestycji, no bo w momencie, kiedy spada nam stopa procentowa, oprocentowanie na przykład lokat czy obligacji idą w dół, więc teoretycznie powinno nas to zachęcać do inwestowania w mieszkania na przykład na wynajem, no ale obniżka stóp procentowych potencjalnie może podbijać też ich wyceny. Ich wyceny tak są podbite przez bezpieczny kredyt, więc efektywnie rentowności jeszcze w dół. To tyle. Dziękuję serdecznie. Zapraszam też do odwiedzenia mojego kanału YouTube we wtorek 12 września o 17, gdzie trochę więcej opowiem właśnie o tej sytuacji gospodarczej, o skutkach zarówno bezpiecznego kredytu, jak i obniżek stóp procentowych i tak jak to wszystko się przekłada na rynek nieruchomości. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.
Dziękuję za zaproszenie, ja na pewno będę, a link do spotkania z Jankiem zamieszczam w opisie poniżej. Firma doradcza Deloitte wydała najnowszą edycję raportu Property Index. Opisuje w nim stan rynku nieruchomości mieszkaniowych w Europie oraz Izraelu w roku 2022. Poza analizą nie zabrakło miejsca na prognozy na kolejne lata. Polska, podobnie jak inne kraje byłego bloku wschodniego, nie wypada najlepiej. Mamy wysokie koszty najmu, choć ceny mieszkań nadal są względnie niskie. Problemem w nabywaniu mieszkań są m.in. bardzo wysokie koszty kredytowania. W Polsce są one szacowane na 9%. Podobnie wysokie odsetki od kredytów płacą Węgrzy, ale w innych krajach nie przekraczają one 5%, a w Portugalii dopiero co przekroczyły 1%. Z raportu płyną dość pozytywne wnioski na temat budownictwa. W 2022 roku wybudowano u nas około 238 tysięcy nowych mieszkań. Pod względem nowych mieszkań na 1000 mieszkańców wyprzedzają nas tylko Francuzi. Niestety Deloitte nie ma dobrych wieści dla osób liczących na poprawę dostępności mieszkań. Eksperci spodziewają się, że zainteresowanie wznoszeniem nowych budynków nie wzrośnie, ale wzrosną ceny nowych mieszkań. To spowoduje, że nabycie swojego pierwszego mieszkania będzie jeszcze trudniejsze. Politycy partii rządzącej zapowiadają wielki program rewitalizacji i modernizacji polskich blokowisk. Program ma się nazywać Przyjazne Osiedle i obejmować ma nie tylko termomodernizację, ale też budowę wind, parków i miejsc odpoczynku dla rodzin. Duża część programu wyborczego pokrywa się z pracami, które i tak będziemy musieli wykonać w wyniku wprowadzenia przepisów unijnych dotyczących efektywności energetycznej budynków. Eksperci wypowiadający się na temat wprowadzenia unijnych regulacji, jak i zaprezentowanego przez Prawo i Sprawiedliwość fragmentu programu wyborczego, zwracają uwagę na to, że termomodernizacji i remontom poddanych zostanie około 5 milionów mieszkań. To zdecydowanie wpłynie na podniesienie cen materiałów budowlanych, jak i na wynagrodzenia pracowników zajmujących się tymi pracami. Zapowiedzi partii rządzącej są też ewidentnym ukłonem w kierunku jej elektoratu, który stanowią głównie osoby starsze. Osoby, które w przeszłości mogły otrzymać lub wykupić za ułamek ceny mieszkanie od zakładów pracy, dostaną kolejny prezent pod postacią nowych wind i ocieplenia. A co dla młodych? Dla młodych będą podatki. Zakaz fotografowania wchodzi w życie. Temat ten poruszaliśmy już w jednym z poprzednich wydań Wiadomości dla Nieruchomości. Teraz znamy termin, od którego zacznie on obowiązywać. Będzie to 1 października. Zakaz obowiązuje zarówno fotografowanie, jak i filmowanie, a obiekty nim objęte mają zostać oznaczone specjalnymi tabliczkami. Wprowadzenie kontrowersyjnych przepisów generuje sporo problemów dla branży nieruchomości, ale może się on okazać bronią obosieczną. Na kanale Prawem na lewo pojawiła się sugestia, że duża część materiałów telewizyjnych będzie powstawała z naruszeniem obowiązującego prawa.
Jeszcze większym kuriozum jest sytuacja, w której ktoś dostanie mandat z fotoradaru ustawionego na drodze, która również będzie objęta zakazem. Złamanie zakazu fotografowania będzie wykroczeniem. Za jego złamanie może grozić konfiskata sprzętu, czyli telefonu, aparatu, kamery lub drona. Standardowym wymiarem kary będzie areszt lub grzywna. Fotoradar można pod osłoną nocy skonfiskować, ale kto się odważy aresztować dowolnego z ministrów? W Łowiczu na ścianie budynku zakładu Agros powstał największy w Polsce mural. Ma on aż 3,5 tysiąca metrów kwadratowych powierzchni. Przedstawia on dzieci w ludowych strojach zbierające pomidory na tle łowickiego krajobrazu. To nie pierwszy mural w Łowiczu, ale ten zdecydowanie jest najbardziej imponujący. Dodatkowo ma on szansę przyczynić się do poprawy jakości powietrza, gdyż został on wykonany za pomocą farb antysmogowych. Powstanie muralu sfinansowała grupa Maspex, będąca właścicielem marki Agros. Mieszkańcy Łowicza i okolic mogą go podziwiać z chodnika przy ulicy Piłsudskiego. Czy mural może być traktowany jako ciekawa alternatywa dla pastelozy polskich osiedli? O opinię proszę związanego z Łowiczem projektanta Jana Mońkę.
Zacznijmy może od początku. Firma Maspex wybudowała gigantyczną halę magazynową w środku miasta. Wielki, szary, szary kloc wystaje w krajobrazie miejskim i ktoś się na to zgodził. Ktoś pozwolił na wybudowanie takiej kolubryny w środku miasta, do której dojeżdżają tiry, ponieważ jest to hala magazynowa. I teraz pomalujemy tę halę magazynową w słodki, wielki mural, największy w Polsce, który będzie pochłaniał smog, który będzie pochłaniał złe cząstki, które pewnie te tiry napędzane olejem napędowym nam dorzucą do miasta. Więc taka to jest kurde ekologia i taki to jest ład przestrzenny. Ja jestem za tym, żeby murale może i upiększały miasto, jeżeli na przykład mamy do czynienia z jakimiś termomodernizacjami bloków i wtedy jest to jakaś fajna alternatywa dla pastelozy, ale tu od początku wszystko jest nie tak i wszystko mogło pójść lepiej, więc jest to dla mnie jeden wielki przewał i tak zwany greenwashing. I na końcu mamy słodziutkie łowickie dzieci na gigantycznym szarym klocu w środku miasta. Zaburzenie jakiejkolwiek struktury miejskiej i łatanie tego poprzez domalowywanie kolorowych farbek na smutnym klocu i redukowanie być może częściowe smogu, które przy okazji do tego miasta doszło przez te tiry, które do tego magazynu jeżdżą. Totalna ściema.
Łukasz Szymak zostaje nowym prezesem MZN Property oraz grupy Morizon Gratka. Dotychczasowy prezes, czyli Jarosław Święcicki, przechodzi do Rady Nadzorczej MZN Property. Wśród dokonań obecnego prezesa można wymienić połączenie Morizona z Gratką czy udaną sprzedaż udziałów w ręce Ringier Axel Springer.
Dobrze rozwija się również pośrednik kredytowy znany pod marką Lendi, będący kolejnym dziełem wychodzącym spod skrzydeł prezesa Święcickiego. Łukasz Szymak jest najbardziej rozpoznawalny z rozwoju narzędzia Booksy, które służy do umawiania się na usługi m.in. z fryzjerami i kosmetyczkami. W przeszłości zajmował się on również rozwojem Groupona, InPostu czy Vivus Finance. Portal ogłoszeniowy Otodom uruchomił możliwość uzyskania wsparcia jego ekspertów w poszukiwaniu nieruchomości do zakupu. Program ten nazywa się Otodom Concierge. Usługi wchodzące w skład opieki konsjerża są tożsame z wsparciem zapewnianym przez pośrednika obsługującego klienta kupującego. Ekspert Otodomu ma pomóc klientowi w ustaleniu jego potrzeb, a potem przygotować dla niego wybrane oferty. Klient będzie mógł skorzystać również z współpracy z doradcą kredytowym zespołu Otodom. Usługa ma być darmowa. Opis programu to nic innego jak czynności zmierzające do zawarcia umowy nabycia lub wynajmu nieruchomości przez klienta, a więc pośrednictwo. The Telegraph donosi o planach karania grzywną lub rokiem więzienia osób, które nie dostosują swoich nieruchomości do nowych wymogów efektywności energetycznej. Pomysł ten wywołał burzę nie tylko wśród właścicieli nieruchomości, ale i wśród brytyjskich parlamentarzystów. Za pomysłem polegającym na kryminalizowaniu niestosowania przepisów o efektywności energetycznej budynków stoi determinacja w dążeniu do zeroemisyjności wszystkich budynków na wyspach. Na szczęście pojawiają się głosy mówiące, że właściciele nieruchomości potrzebują wsparcia w ich modernizacji, a nie kolejnych kar. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości dla Nieruchomości. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień.